Czasami są takie dni. Stoisz, robiąc herbatę, albo siedzisz przed komputerem i nachodzą cię myśli o swoim życiu. Czy to, co się dzieje, ma jakiś sens? Czy to, co robisz, jest w ogóle komukolwiek potrzebne? Analizujesz wszystko, co pisałeś, co mówiłeś, co zrobiłeś i chciałbyś po prostu zniknąć. Zażenowany własnymi poczynaniami rozmyślasz i w końcu przychodzi ta jedna myśl, która albo może coś zmienić, albo cię pogrążyć. Czy możesz coś zrobić, co odmieni ciebie i twoje życie? Stworzy warunki, które pozwolą się spełniać, jednocześnie iść przez życie z podniesioną głową? Czy gdy wymyślisz, co możesz zrobić, by dążyć do swego szczęścia, podniesiesz rękawice? Czy zanurzysz się ponownie w las myśli, który prowadzi donikąd? Najmniejszy krok może odmienić wszystko.